Firma Pelikan od kilkudziesięciu lat preferuje ten sam system napełniania. Jest to system z wbudowanym tłoczkiem do korpusu pióra. Odkręcając w lewo, czyli przeciwnie do wskaz- ruchu wskazówek zegara, tłoczek się obniża. Kiedy kręcimy zgodnie z wskazówkami zegara, podnosi się do góry i zasysa atrament. Cała sztuka polega na tym, że stalówkę właściwie trzeba zanurzyć całkowicie. Opuszczony tłok, wkładamy stalówkę z opuszczonym tłokiem do atramentu i zakręcamy, przez co tłok się podnosi i zasysa atrament. Wystarczy tylko zebrać nadmiar atramentu ze stalówki spływaka, oczyścić korpus, uchwyt pióra i pióro gotowe do pisania. Nie wymaga to specjalnego wysiłku. To samo z opróżnieniem pióra. Odkręcając teraz, proszę, widzimy, że cały atrament wypływa z korpusu pióra. W tym modelu korpus pióra to jednocześnie pojemnik na atrament. Czyszczenie pióra to również prosta czynność. Wkładamy do wody, zakręcamy, czyli nabieramy wodę i odkręcamy, czyli wypuszczamy wodę z atramentem. Czynność tą musimy powtórzyć kilka razy, tak aby przepłukać korpus z atramentu. Czynność tą warto wykonywać dokładnie i sumiennie, gdyż nabranie atramentu o innym kolorze może doprowadzić do mieszanki atramentów i uzyskiwania ciekawych, chociaż być może nieoczekiwanych przez nas efektów. Po zmianie wody jeszcze warto raz, dwa razy przepłukać pióro, żeby zobaczyć, czy tam jeszcze nie ma śladów atramentu. Jak widać, są jeszcze. Kilka kolejnych płukań powinno już pozbawić korpus i spływak resztek atramentu z poprzedniego napełniania. Kiedy już będziemy widzieć, że woda wypływająca prawie czysta, wyjmujemy końcówkę pióra, łapiemy ją przez serwetkę i odkręcamy delikatnie przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. W ten sposób wyjmujemy całą część piszącą pióra, którą wrzucamy do wody, żeby jeszcze dokładnie wypłukać. Do korpusu nabieramy parę razy wodę, aby wypłukać pozostałe reszty atramentu, które tam mogły jeszcze zostać. Następnie wypuszczamy wodę, wytrzepujemy jej resztkę, korpus wycieramy. Możemy jeszcze zwinąć róg serwetki I wyczyścić pióro w środku, by usunąć nadmiar wody zabrudzonej atramentem ze środka. Stalówkę oczywiście usuwamy, kręcąc delikatnie. Jeśli wyczujemy jakikolwiek większy opór, lepiej tego nie robić, zostawić to fachowcom. Samo czyszczenie pióra poprzez zamoczenie stalówki i nabieranie wielokrotne wody powinno ten problem rozwiązać i pióro powinno być wyczyszczone. Po paru minutach moczenia wyjmujemy sekcję ze stalówką wody. Delikatnie wycieramy, tak żeby odsączyć nam nadmiar wody. Po kilku takich razach owinięcia stalówki powinno wody już nie być. Widać, że tu już praktycznie jej nie ma, także pozbyliśmy się nadmiaru wody. Czasami dobrze jest odłożyć całą sekcję na godzinkę, żeby reszta wody, która jest w środku, wyschła. Jeszcze teraz tylko trzeba potem przykręcić. Tym razem kręcimy zgodnie z wskazów, ruchem wskazówek zegara. Pióro gotowe do kolejnego napełnienia.